Cześć! W tym odcinku powiem Ci, dlaczego warto wybrać się w Karkonosze. Pokażę Ci jedno z najpiękniejszych i najbardziej różnorodnych pasm górskich w Polsce. To idealna okazja, aby zachęcić dzieci do aktywności fizycznej na świeżym powietrzu. Dlatego wybraliśmy szlak, który będzie dla każdego. Nasz cel to Szrenica, jeden z najchętniej zdobywanych szczytów w Karkonoszach. Z ciekawymi atrakcjami na trasie. Zobacz naszą trasę i zaplanuj swój trekking właśnie tutaj, w pięknych Karkonoszach. Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Jesteśmy w Szklarskiej Porębie. Zaparkowaliśmy auto przy szosie tutaj czeskiej. W opisie filmu podam Wam dokładny adres tego parkingu. Jest to chyba najbliższy i najlepszy parking, który prowadzi na wodospad Kamieńczyk, jak również na Szrenicę. Wzięliśmy sobie tutaj dwie doby. Dwie doby kosztują osiemdziesiąt złotych. Autko mamy zaparkowane, ekipa gotowa. I tu mamy informację, kierujemy się najpierw do wodospadu Kamieńczyk, półtora godziny. Także stąd zaczynamy wędrówkę. Mamy dzisiaj dwudziesty drugi kwiecień, taki poświąteczny spacer w naszych rejonach karkonoskich. Także żeby zaszczepić trochę te nasze dzieciaki, wybraliśmy najprostszy i najkrótszy szlak, żeby fajnie spędzić tutaj czas z dzieciakami. W schronisku mamy nocleg, schronisko Szrenica. Po drodze będziemy mieć parę punktów takich do zobaczenia. Zobaczymy najwyższy wodospad Kamieńczyk w Sudetach. Także jak dojść na Szrenicę i jaki szlak wybrać, zobaczysz w tym materiale. Także serdecznie zapraszam do oglądania. Żeby zachęcić dzieciaki do aktywnego spaceru, mają tutaj wydrukowaną taką e, kolorowankę. Mogą znaleźć poszczególne rzeczy z tej listy. Szlak cały ma około pięć kilometrów, pięć i pół, z przewyższeniem sześćset trzydzieści metrów. Będziemy przechodzić przez wodospad Kamieńczyk, Halę Szrenicką i na Szrenicę. Idziemy czerwonym szlakiem. Tutaj już mamy dosyć takie wysokie podejście. Pierwszy punkt. Jesteśmy przy wodospadzie Kamieńczyk. Piękna sceneria. Idziemy wzdłuż lasku. Już przy wodospadzie kupujemy bilety. Bilet kosztuje szesnaście złotych, ulgowy osiem. Dobra, kaski mamy. Jesteśmy na najwyższym wodospadzie tutaj w Sudetach, który ma dwadzieścia siedem metrów.
Jedno z najpiękniejszych miejsc w Sudetach. Wodospad Kamieńczyk ma dwadzieścia siedem metrów długości i spada trzema kaskadami. Kręcono tutaj, jest to również baśniowa kraina filmowców, kręcono tutaj opowieści z Narnii, jak również Książę Kaspian. Wychodząc z wodospadu Kamieńczyk, jesteśmy tutaj przy schronisku. Mamy tutaj miejsce do pikniku. Jest dosyć dużo tego miejsca, także tutaj mamy pierwszą pauzę. Po drugiej stronie tego schroniska Kamieńczyk jest tutaj też miejsce do siedzenia z pięknym widokiem. Ze schroniska Kamieńczyk kierujemy się w stronę Hali Szrenickiej i mamy dwa i pół kilometra. Także ten trekking zaczęliśmy około dwunastej, jest przed pierwszą, także tak naprawdę się nie śpieszymy. Są to moje rejony, także przypomniały mi się te nasze wycieczki szkolne, bo do, tutaj do tej Szklarskiej mamy bardzo bliziutko z Jeleniej Góry. Człowiek musiał wyjechać za granicę, żeby docenić piękno tych naszych gór Karkonoszy, także teraz każdy wyjazd gdzieś tam motywuje, także każdy przyjazd tutaj do domu gdzieś tam motywuje tutaj naszych, naszą rodzinkę do takich właśnie spacerów w takim klimatycznym miejscu. E, mamy dwudziestego drugiego kwietnia, także pogoda dzisiaj dopisuje, naprawdę jest pięknie. A dzisiaj jest około siedemnastu stopni, wydawało mi się, że będzie troszkę zimniej już w tych wyższych partiach, ale generalnie jest bardzo przyjemnie. Wchodzimy już do Karkonoskiego Parku Narodowego. Tutaj jest budka, trzeba tutaj zapłacić bilet za wejście do parku. W związku z tym, że ja jestem z Jeleniej Góry, jest, mam wstęp za darmo. Tutaj już Bolków płaci, także Jarosław, mój mąż z, z kolegą są z Bolkowa, także muszą zapłacić jedenaście złotych, ulgowy pięć pięćdziesiąt. Od wejścia na Karkonoski Park Narodowy jest już tak bardziej stromo.
Dobra, w trasie robimy sobie tutaj następną pauzę. Zobaczcie, fajne miejsce do odpoczynku w klimatycznej scenerii. Jesteśmy na ponad tysiąc metrów nad poziomem morza. Zobaczcie, dzieciaki znalazły śnieg. Jakaś końcóweczka się uchowała. Pogoda nas rozpieszcza. E, także powiem wam, że idziemy sobie spokojnie. Jest dosyć duże wzniesienie, ale nie śpieszy nam się nigdzie. Są tu osoby, które gdzieś tam mają pierwszy kontakt z takimi szlakami, także zarażamy i na spokojnie sobie idziemy w górę. Słuchajcie, właśnie jesteśmy w schronisku na Hali Szrenickiej. Tutaj sobie znowu zrobimy pauzę. Nie śpieszymy się, tutaj zobaczymy, co można zamówić w środku. Zamawiamy tutaj frytki dla chłopaków. A tutaj w menu można sobie jeszcze coś innego zamówić. Są pierożki, placki ziemniaczane, bigosik, zupki, naleśniki. Zobaczcie, wychodzimy ze schroniska i zobaczcie, jaki widok piękny. Kawusia będzie dobrze smakować. Wypiliśmy kawkę sobie na zewnątrz, weszliśmy teraz sobie do środka. Powiem wam, że jest to bardzo duże schronisko. Jak jedzą fryty, starzy się bawią. Cokolwiek do przodu, o właśnie. Powiem wam, że jest naprawdę bardzo dużo miejsca do zjedzenia. Jakiś tutaj kącik nawet dla dzieciaków. A można sobie porysować. Mega. Dobra, tu z tyłu można... Jest tutaj możliwość zagrania w ping-ponga. Tutaj sobie grają w ping-ponga. A tu piłkarzyki. Zobaczcie, naprawdę bardzo dużo miejsca. Dobra, wyszliśmy z hali Szrenickiej. Idziemy w stronę właśnie schroniska Szrenica. E, teraz jesteśmy na wysokości tysiąc dwieście metrów nad poziomem morza i kontynuujemy dalszą wędrówkę.
Śniegu możemy jeszcze zobaczyć. Bałwana robimy. Szlak troszkę czuć w nogach. Także już zaraz mamy schronisko. Widać z daleka. Będzie tam naprawdę kapitalny widok. No, kapitalnie. Dobra, bo tutaj coś znaleźli. I teraz czekaj.
Takie coś. I to masz nazwę profilu na Facebooku z tyłu. Tutaj jakaś Niemka. Żeby dać post na Facebooku, yy, to jest nazwa profilu, nie? Że go znaleźliśmy i że przenosimy go gdzieś tam.
Jak pięknie pomalowane. Idziemy się zameldować. Uważajcie, bo tu stopień. Dobra, mamy pokój. To jest pokoik ośmioosobowy. Takie łóżka piętrowe. Jest czyściutko, wygląda to bardzo fajnie. Dobra, jesteśmy zameldowani, na razie bez planu, chwila odpoczynku i zaraz sobie zobaczymy tutaj wokół Szrenicy, są tutaj też szlaki wokół grzbietu, jest możliwość spaceru na Trzy Świnki z piękną formacją skalną. Mamy też bardzo blisko Śnieżne Kotły, także musimy tutaj sprecyzować plan, ale piękne widoki będą, także pokażę Wam, co tu można zobaczyć. Słuchajcie, tutaj Dawidek znalazł kolejny kamień od tej samej pani. Powiem Wam szczerze, że nigdy nie słyszałam właśnie o przenoszeniu tych kamyczków. I teraz szukamy tej pani na Facebooku i ten kamyk musimy przenieść w inne miejsce. I teraz właśnie zastanawiamy się, gdzie ten kamyk dać i tak sobie właśnie myślimy, żeby zawieźć ten kamyk do Holandii, żeby jakaś inna osoba przeniosła ten kamyk w inne miejsce. Pogoda nas dalej rozpieszcza, wyszliśmy z naszego schroniska i kierujemy się w stronę takich bardzo popularnych formacji skalnych i one nazywają się Trzy Świnki. Są one na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza I jest to formacja skalna, która została utworzona przez wiatr, ale głoszą tutaj, ale krąży również o nich inna legenda, która jest związana z Górem Duch.
Dawno, dawno temu na jednym z karkonoskich zboczy żyły trzy siostry. Były uparte, zawzięte i próżne. Każda z nich miała inne marzenie, ale wszystkie trzy pragnęły jednego – zdobyć bogatego męża, nie zważając na nic innego. Nie interesowało ich dobro innych ani ciężka praca. Liczyły się tylko stroje, klejnoty, podziw. Pewnego dnia, przemierzając góry w poszukiwaniu szczęścia, natchnęły na ducha gór, Liczyrzepę. Przebrany za ubogiego wędrowca poprosił je o odrobinę jedzenia i schronienia. Siostry wyśmiały go i odmówiły, drwiąc z jego wyglądu. Rozgniewany Liczyrzepa rzucił na nich zaklęcie. Skoro wasze serca twarde jak kamień, niech i wasze ciała nimi się staną.
Jeżeli chodzi o te świnki, jeżeli chodzi o te formacje skalne, najwyższa ma osiem metrów i jedna świnka jest po stronie czeskiej. Także już tutaj, także tutaj mamy już granicę z Czechami. Jest to też fajny punkt na trasie właśnie na tutaj Śnieżne Kotły. Jeżeli chodzi o Szrenicę, Szrenica ma tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa metry nad poziomem morza. Jest to jeden z najbardziej popularnych szlaków, ponieważ e, można tutaj wjechać wyciągiem. E, my dostaliśmy się tutaj e, szlakiem czerwonym i jest to idealna baza, e, żeby kontynuować wycieczkę na, na przykład na Łabski Szczyt, na Śnieżne Kotły, e, które widać stąd. Słuchajcie, mamy już w pół do szóstej, także już nie zapędzamy się dalej. Tutaj kończymy na razie naszą wędrówkę. Tutaj zatrzymujemy się w schronisku Szrenica. Jest nas ósemka, pięć osób dorosłych i trójka dzieci. Mamy pokoik ośmioosobowy, nie powiedziałam jeszcze, ile zapłaciliśmy za pokój. To jest czterysta szesnaście złotych i plus sto dwadzieścia sześć złotych za pościele. Także człowiek tyle lat tu mieszkał i powiem wam szczerze, że nie znałam tych wszystkich miejsc. A jak znałam, to gdzieś rzeczywiście było to odwiedzane, jak byłam mała w okresie szkoły, także super odświeżyć sobie te miejsca. Także w planie mamy jutro wschód słońca, mam nadzieję, że będzie piękny, pokazuje pełne słońce. Jutro mają być jakieś tam opady deszczu, ale planujemy po śniadaniu kierować się właśnie w stronę Śnieżnych Kotłów. Śnieżne Kotły miałam okazję zobaczyć dwadzieścia lat temu, także powiem wam szczerze, że nie pamiętam, szczerze mówiąc, dokładnie tego krajobrazu, także kolejne miejsce, które będę musiała odświeżyć, także cieszę, że jest, także cieszę się, że tutaj jestem. Teraz idziemy sobie jeszcze coś zjeść, jakąś zupkę ciepłą i czekamy na zachód słońca.
Dzień dobry kochani, mamy piątą czterdzieści siedem. Powiem wam, że fajnie, bo nie wieje, jest dosyć ciepło. Zaraz zobaczymy, jak wyjdziemy tutaj za schronisko. No i co? Plan mamy taki, że ogarniemy się i będziemy iść na Śnieżne Kotły. Dobra, pokażę wam ten piękny widok z rana. O, słońce w sumie się już przebija, także w sumie mogliśmy iść troszkę wcześniej, a nie się szykować. Także słuchajcie, piękny widok z rana. Powiem wam, że nie zawsze mam taką okazję, żeby zobaczyć wschód w takich wyższych partiach gór. Także super, że udało nam się tutaj przespać w tym schronisku i no, podziwiać tak piękne widoki. Także zaczynamy dzień z taką scenerią. Plan jest na, mamy plan, żeby dojść tutaj do Śnieżnych Kotłów. Jest to trasa, która ma około pięć kilometrów. Tutaj, jeżeli chodzi o kierunkowskazy, to pokazuje godzinę, no ale zobaczymy, ile nam to zajmie. Na Szrenicę możecie również dostać się tutaj wyciągiem krzesełkowym, który startuje z, ze Szklarskiej Poręby. Także tutaj widać w sumie ten wyciąg i on jest tutaj. W całych Karkonoszach jest około dwieście kilometrów szlaków, także my szczerze mówiąc wybraliśmy ten najkrótszy i najprostszy. W opisie filmu również podam dokładną trasę. Dokładnie szliśmy szlakiem czerwonym, także jeżeli chodzi o poziom trudności, wydaje mi się, że był ok, chociaż mówię, że gdzieś tam nogi dzisiaj troszkę czuć, no bo jednak idziemy troszkę pod górę. I jeżeli nie macie kondycji, to tak, to również możecie wjechać sobie tutaj wyciągiem. Jeżeli chodzi o cenę, gdzieś tam postaram się zweryfikować i w nagraniu podam Wam jeszcze dokładnie, ile kosztuje wyciąg na Szrenicę. Także nawet jak chcielibyście zacząć wędrówkę od Szrenicy, ona już będzie dosyć płaska, bo Szrenica ma tysiąc trzysta sześćdziesiąt dwa, a na Łabski Szczyt jest, idziemy w górę na A na Łabski, na Łabski Szczyt jest tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt, także tutaj wokół tego grzbietu Szrenicy ta wędrówka już będzie dosyć prosta i jak również z pięknymi widokami, bo widać tutaj za mną Kotlinę Jeleniogórską, jak również całe Karkonosze. Idę budzić ekipę, bo nie każdy wstał na ten piękny poranek. No i będziemy zbierać się do właśnie następnego punktu, a będą to Śnieżne Kotły. Dobra, słuchajcie, mamy godzinę siódmą. Wyszliśmy z naszego schroniska. Zobaczcie, jak kapitalnie jest położone, jak fajnie wygląda tutaj. Słuchajcie, ja już zaraz sprawdzam, która jest dokładnie godzina. Jesteśmy bez dzieciaków, także mam nadzieję, że siódma, dokładnie siódma jeden. Jesteśmy bez dzieciaków, one jeszcze śpią. E, także w sumie siostra została, zbieramy się, idziemy na Śnieżne Kotły przez Łabski Szczyt. E, także fajna sceneria, piękna pogoda. E, słuchajcie, jeżeli chodzi o moją opinię, nigdy nie spałam w schronisku Szrenica. E, super położone schronisko. E, także super jedzenie, pierogi wczoraj zamawialiśmy, były e, dobre. Siostra zamówiła schab, także naprawdę spoko. Schab czterdzieści osiem złotych. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, jakie są teraz ceny w restauracjach. Także tutaj nie będę komentować, czy tanio, czy drogo. A jeżeli chodzi o pierogi, to dwadzieścia cztery złote. Jeżeli chodzi o samo schronisko, e, działa e, od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. E, w schronisku czysto, pokoje naprawdę bardzo fajne, pościel świeżutka, także powiem Wam, że ja pospałam, naprawdę pospałam. Jeżeli chodzi o dzieci, mogą sobie zagrać piłkarzyki, mieliśmy ping-ponga, także wczoraj e, rozgrywały się również zawody, także spoko, by, także naprawdę mogę serdecznie polecić. Proszę Państwa, w schronisku rozgrywki są toczone. Proszę bardzo. Przechodzimy tutaj przez Trzy Świnki, formację skalną, którą Wam wczoraj pokazywałam, e, która jest utworzona przez wiatr. Prowadzi tutaj ścieżka e, do Śnieżnych Kotłów. E, bardzo piękna, z piękną scenerią. Także kto rano wstaje, ten ma takie widoki. Zobaczcie, jaki za mną kapitalny widok. No i ścieżka prowadzi cały czas na Śnieżne Kotły, tak. Jest siódma czterdzieści, idziemy czterdzieści minut, już Śnieżne Kotły widać stąd. Myślę, że jeszcze jakieś pięć minut. Tutaj te rejony w okresie zimowym są zagrożone lawinami, także w okresie zimowym nie wszystkie szlaki są dostępne. Powiem Wam, że e, tylko my jesteśmy na szlaku, nie ma nikogo, także można się troszkę wyciszyć, śpiew ptaków, a także ekstra naprawdę z rana taka energia w sumie będzie na cały dzień.
Perełka Karkonoszy, Śnieżne Kotły, które znajdują się na tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. I tutaj znajdują się dwa kotły polodowcowe, które sięgają nawet wysokości sto pięćdziesiąt metrów. Byłam tutaj dwadzieścia lat temu z moją przyjaciółką, pozdrawiam Cię, bo na pewno będziesz oglądała ten materiał. E, także naprawdę super miejsce tutaj do spaceru, jeszcze tak rano. Naprawdę wygląda to kapitalnie. Tu zobaczcie w ogóle, tu zobaczcie w ogóle jak jeszcze ile śniegu tutaj można zobaczyć. Dobra, jesteśmy na śniadanku, a ja sobie wzięłam takiego naleśnika, którego polecają. Sprawdziliśmy, jakie są ceny zjazdu i wjazdu na Szrenicę. Powiem Wam, że jestem zaskoczona, bo ceny są dosyć wysokie. Wjazd kosztuje trzydzieści siedem złotych od osoby, ulgowy chyba dwadzieścia sześć, ale zjazd trzydzieści jeden. Także tak na, licząc całą rodzinę, no to nie jest to tania impreza. W schronisku mamy tutaj godziny ostatniego zjazdu, także ostatni zjazd jest o szesnastej. Jeżeli chodzi o jedzonko, powiem Wam, że naprawdę bardzo dobre. Ja wzięłam sobie naleśniki z serem, bardzo dobre. Kosztowały dwadzieścia osiem złotych. No mówię, ja tu nie będę mówić czy tanio, nie tanio. Bardzo dobre. I pokażę Wam od razu menu. E, tak, śniadania. Tutaj mamy jajeczniczkę za trzynaście złotych, na kiełbasie piętnaście złotych, parówki, osobno wszystko kosztuje masło, ketchup i tak dalej. E, dzieciaki, e, dzieciak, dzieciakom wzięliśmy naleśniki z cukrem pudrem, także im bardzo smakowało. No i mamy tutaj danie główne e, i jakieś dodatki i zupy. Także idziemy się teraz pakować e, i ruszamy na dół. Chłopaki tu jeszcze sobie grają. Kto wygrywa? Ty? O! Proszę mi powiedzieć, czy podobał Wam się nocleg w schronisku, bo tutaj e, tych dwóch panów pierwszy raz spało właśnie w tym pięknym schronisku. E, jak się spało? Było wygodne łóżko?
Trochę.
Trochę. A jak się spało?
Dobrze.
Dobrze. Łącznie dzieciaczki zrobią ponad dziesięć kilometrów. Gratulacje za super wyprawę i oby do następnej, tak? Give five. Także zaszczepiajcie przyjaciół, rodzinę. Akurat jest już okres poświąteczny. Idealny czas na to, żeby ruszyć dupkę po świętach. Idealny moment właśnie po takim obżarstwie na aktywność. I tak naprawdę serdecznie polecam, też się dzielę tymi szlakami, które tak naprawdę nie znam też wszystkich, mimo tego, że mieszkam tutaj w tych rejonach.
A wcześniej rzeczywiście człowiek nie doceniał tego piękna, tego miejsca, w którym w sumie mieszka. Teraz mieszkamy za granicą. Pamiętam, w szkołach e, kiedyś organizowano takie wycieczki. Teraz tutaj rozmawiam e, z tutaj przyjaciółmi czy z siostrą. Nie organizują już teraz mniej takich aktywności dla dzieciaków, poznania schronisk, takich szlaków turystycznych. E, zabierajcie dzieciaki, e, pokazujcie nowe miejsca, bo tak naprawdę tylko tak możemy zarazić taką aktywnością. Serdecznie polecam taką trasę. To jest trasa taka jedna z prostszych, najkrótszych na Szrenicę. Idealna dla, dla dzieciaków, żeby poznały również szlaki nasze karkonoskie. Także serdecznie polecam. Jeśli podobał Ci się materiał, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym nagraniu. Cześć!